Siemano, nadeszła zima, śnieg leży wszędzie, więc wypadałoby nagrać coś z gotowania. Dzisiaj wam zaprezentuję, w jaki sposób zrobić śnieżki bądź śnieżynki, jakkolwiek nazwali. Lody, które składają się z dwóch wafelek, między którymi jest lód. Przede wszystkim jakiś śmietankowy. Są też inne smaki, o których zaraz powiem. Jeżeli jesteście kompletnym bałwanem, to na pewno tego typu wynalazek wam się spodoba. Bierzecie dwie wafelki, bierzecie... Trochę się zepsuło. Bierzecie trochę śniegu. I... I co? I kurwa nie wyszło. Bo śnieg jest, no się nie lepi. Dobra, śnieżka nie wyszła, więc spróbujemy może zrobić crunchera. Wiecie, co są crunchery? To są takie wafelki, które są pogniecione. I one są potem w McDonaldzie z, z tym, w koszyku, znaczy kurwa w tym, w kubeczku. Są wymieszane, o, mieszamy, mieszamy, mieszamy. I mamy crunchera. Patrzcie, jaki fajny. Mmm, nom, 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 nom. Kurwa, jak zimno. Ja pierdolę. Ach. Kurwa, Dawid. Śnieżki, kurwa, zrób se śnieżkę. Masz. Jeżeli mówimy o, jeżeli mówimy o lodach śnieżkach, te śnieżki nie występują tylko i wyłącznie w smaku, e, o smaku śmietankowym. Są też także cytrynowe i kakaowe. Jak się domyślacie, cytrynowe są żółte, kakaowe są brązowe. Nie pytajcie mnie, z czego się bierze rodzaj śniegu żółtego i mm, brązowego. To musicie sami rozkminić bądź wpisać w Google. Albo po prostu życie was nauczy tego. Generalnie, tak jak powiedziałem, jeżeli ktoś jest tym, kurwa kim? Jeżeli ktoś jest prawdziwym bałwanem, to, to ten przepis mu się przyda. No. Dobra, jeżeli lubicie takie gotowania jak dzisiaj, że nie trzeba żadnych umiejętności, tylko trzeba mieć nierówno pod sufitem, to dajcie łapkę w górę, za, za, kurwa! No, to chyba tyle. Chciałem nagrać. Ażem se, ażem se zrobił. Ażem se loda zrobił. <coughs> Dobra. Idę se zrobić herbatkę z miodem i cytrynką. Jak zapierdalają. Patrzcie. Co to są? Sarenki. Ty. Jest to normalne? Ja pierdzielę. Patrzcie, ja mieszkam e, chyba na takiej wsi, gdzie są toż to sarenki. Ej, gdzie wy lecicie? No tu wyleciały z, z tych. Joto dupca. Kaj one, ja one tam jeszcze są.
Hmm. Rozkmina wielka. Gdzie tu zrobić bobek? Tyle pola. Ta poszła tam. Ta poszła z nią. To pewnie dziewczyny. A tu dwóch zostało. Ty, bierzemy je. No i to tyle. Animal Planet.